Halo, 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 czy mnie słychać? Okej. I wszystko jest dobrze. Jest za wolno, przecież mam chyba internet. Najpierw trzeba zobaczyć, czy jakby jest dźwięk. Jest za wolno, przecież mam chyba internet. Dobra, działa. Okej, wszystko działa. To co robimy? Robloxa? Tak, Robloxa miał być przecież, jak zapomniałem. Co robić? Już zapomniałem, co robić mam. To musimy go odpalić. Pewnie, bo trzeba go odpalić. To ja pomyślałem, że przecież mogę robić tak transmisję, że zapowiadać przecież na przykład godzinkę wcześniej będzie w sumie lepiej. Nie ma lepszy pomysł. Okej, nikogo nie ma, ale jeszcze nie ma. Co gramy? Na razie chyba jak zawsze Pet Simulator, zaczniemy od niego. Halo, włącz się! Nie działa nic. Ej, to aplikacje, które jakby mogą przeszkadzać, trzeba wyłączyć jakby. WhatsApp chyba też. To się go w ogóle wyłączy. Co się dzieje? Dobra, mailboxa nie mam żadnego. Trzeba przypiąć. Najważniejsze oczywiście. Przypiąć powiedziałem. Nie da się przypiąć. Dlaczego? Czemu? A czasie. Chyba. Już pisało. To powinno się przypiąć. No nie powinno. Ale się nie przypnie. Dobra. To może być. Dobra, przypnij. O, działa. Okej, na razie nikogo nie ma. Jak ktoś będzie, to będzie coś. Peciszy dobrych nie mam. Ale to tak zawsze.
Pójdźmy na Trade Plaza. Osób nie ma. Ale mam nadzieję, że to się zaraz zmieni. Ciekawe, kto będzie pierwszy. Czy ktoś nowy? Czy już jakby widzowie, którzy już są. No. 985 jest? Tak, 985. Czekaj, za głośne to. Jest na 2? To za głośne? Co? Halo, dlaczego mi nie chce wczytać? Mayday, przecież internet mam. Chyba. Mayday, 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 mayday. To to jest kulka. I tak nic nie mogę kupić. Do Axol za 10 trylionów, no to nieźle chłopa powaliło. Chłop chyba myśli, że nie ma czegoś takiego jak jakaś cena. Nie mam żadnego rapu, słabo. Dobra, niech ktoś mi pisze, niech ktoś mi pisze coś. W sensie mailboxa może. Ty, chłop ma huge i to nie, i to ile nawet. No nieźle, chłop ma nieźle, nieźle. Myślę, że możemy wystawić jakąś budkę. Nie chcę trade'a. Budeczkę, budę. Gdzieś na środku, żeby było widać. Albo może być gdzieś z boku. Najlepiej jest tutaj mieć budkę, bo tu wchodzą i od razu lecą tu. W sumie to też jest tak restart. Okej. Rainbow jeszcze w wersji tej. Ej, coś mam w ogóle Dark Matter Machine? Dark Machine? Coś kiedyś dawałem? Nie. Nie dawałem nic. A dziwne. Ej, nie mam huge'a, nie. Nie mam żadnego huge'a, to słabo dość. Nie jest na pewno dobry ten. Na żywo chcę to. Gdzieś na środku, żeby było widać. Dobra, jest chyba dobrze. Nikogo nie ma. Upgrade. Fuse. Sfuse sobie dla beki. Halo, Fuse. Dlaczego deski nie mogę? Dobra, mogę, co się... Pufferfish. Dobra, po ile Hello Rocky 145? Ty, no na serio 145, jakim cudem? One tak są drogie. To ile? I to jak drogie w sumie? Ty, chłop ma dużo tego. Pędzioks jakiś. Nie ma wyłączone trady.
Banjox. Ty nawet nie. Ty nawet da się go tradować. Dam mu jednego gema dla beki. Jednego gema mu dam. Jednego gema mu dam. Jednego gema. Niech ma. Gemika, dobra. Możemy wysłać jakiegoś. Bestianowi coś wyślemy. Tak, chcę go wysłać Bestian. Poszło. Po 8 bilionów? Co tak drogo przecież, chociaż on myśli, że to za drogo. Huge. Ty, co to jest? Stwór jakiś. Dlaczego to jest po 30 bilionów? Ja się trzeba wyłączyć lesie. Ciekawe, kiedy coś napiszę. Dobra, w końcu jest. Jeden. Masz jednego. Dobra, 10. 10 gemów masz. Jak coś 10 gemów, to jest mega dużo. Sok korgi. Co? On kosztuje... Co? Chłop to sprzedaje za 100 B, a on kosztuje po tryliony. Okej. Dobra, co chcesz, chłopie? Co chcesz? Wait. Wyjdź, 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 wyjdź. Wyjdź, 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 wyjdź z tego. No to prawda, on kosztuje 900 bilionów, chłop to wystaje za 100 i nikt tego nie chce kupić. Nawet ty, chłopie, to darmowe dużo gemów po prostu. Darmowe dużo gemów. Ktoś to ogląda, nie? To darmowe dużo gemów. Serduszka lecą, ale przecież nikt nie ogląda. Gotowe serduszka. Chyba, że są jakieś wyświetlenia. Statystyki. Statystyki mówią jasno, nikt nie ogląda. O! <laughs> Widzę, się ma. Dołączyłeś, brawo, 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 bravissimo. <laughs> Siema. W końcu załączyłeś, brawo! No brawo! Brawo! <laughs> Dobra. Co to ja miałam zrobić? No, to pomniejszę na pewno. Na 100% to muszę pomniejszyć. Albo powiększyć. Ty. Wait. Ty, dwa wyświetlenia, czyli ktoś oglądał. Hej, Bestian? Bestian, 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 Bestian. Top chat? Wait, to jest top chat. Halo, przecież Bestian coś napisał, ale dlaczego tu Bestiana nie ma? To jest inny? A, to jest to stare? Tak, to jest to stare, na tym starym Bestian napisał. Ale na tym nowym to już nie napisał Bestian. No to XD. Czekaj. Halo, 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 halo. No halo. No co? Co? Oczywiście bilionów. Chłop myśli, że to są jakieś szczęśliwe jajca. Ale to jest dziwne, chłop to sprzedaje za 100 bilionów, to ma wartość tryliona i nikt tego chłopowi nie kupił, nawet ten. To jest przecież darmowy trylion gemów, prawie, no 900. On to wystawia za 200, a to ma wartość tylu. No to XD. Grumpy Gravy. Gravy Catman! Gravy Catman! Ja fan, ja fan! <laughs> Ej, mam pomysł, dołączamy się do Prestonów. I tak dalej, no, dołączamy się do grup. To mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby się dołączyć do tego. Gdzie to jest? Ja nie chcę, ja chcę Robloxa. Odpalić. Dobra, działaj, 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 działaj. Nie ma Robloxa. Gdzie on jest? Roblox, Roblox, gdzie jest? Roblox, Roblox. Roblox, gdzie jest Roblox? Głupi. Przejdźmy na kanał. Przejdźmy na kanał. Ty grasz. W co grasz? Ty on gra. W co on gra? Symulator West. A, to coś. To coś. To coś dziwnego. Ty. Zobaczmy, co chłop ma. <laughs> To jest losowy chłop. To wcale, że to nie kolega. To jest jakiś losowy chłop z internetu, którego w ogóle nie znam. <laughs> To jest losowy chłop z internetu po prostu. Halo? Wait. Wait, bro. Co jest? No dlaczego mi to nie działa? Oho, internet mój. Mój internet jest z czasów jaskiniowców. Ej, ty, dobrze mi słychać w ogóle? Nick, bananę kuku. Ty, followersów mam jednego. Landing rap. No nie ma rapu w ogóle. Dobra, załadowało się. Siema. Gdzie to jest? Big Games. Pokażę ci, chłopie, jak dołączy się do partnerów. Jak dołączy się, jak do tutorial how to dołączy się do Prestona. Tutorial, jak się dołączyć do Prestona, to jest ogólnie. Tu ogólnie jest 9 milionów. Tu i tu jest Preston. Proszę bardzo, tu możemy dać na partner. I na przykład tutaj partnerzy youtuberzy grają. Na przykład taki Majrusz, Maj, ble. Na przykład deweloper. Taki Josh, a tu mamy pana Prestona. I niektórzy tu się dołączają na join do Prestona. Ogólnie to jest taki join może być. Dodałem go do znajomych ogólnie. Tu może być taki join do Prestona, no i dołączasz się do Prestona. I XD po prostu, to działa. To działa, <laughs> testowane klinicznie. Ty, dlaczego nic nie piszesz? Ty chłopie, ty Bidolbogol, ty, nie znam cię. Majrusztart. No Majrusztarda, ale nie działa. I się do jakiegoś chłopa dołączyłem, tylko chłop co nie działał. Chłop nie działał po prostu. Chłop nie działał. O, i się pylyzy, puzonik. To. To. Dobra, a nie chcę do tego. Co to jest? Co to jest? Co to jest za skin? Co to jest za skin? Jezus Maria! Moje oczy! Co to jest? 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 Ile to kosztuje? Ja muszę to kupić! Ile to kosztuje? No nie, tego się nie da kupić! Nie, tego się nie da kupić! Nie! Tego się naprawdę kupić się nie da. To jest genialne. To jest najlepszy skin. Tego się kupić nie da. A dobra, jeden oglądający słabo. Ostatnio było 11.
Billy, Bully. <laughs> The Bully Craft. The Bully Craft. Tidła. Tidła bababa. Tidła bababa. Baba. Ja lubię Tidła oglądać. Ej ty, ja chcę do tego, do... Gdzie jest ten? Jak mu było? Digito. O, jest Digito. Russo. Rusjanin. O, proszę bardzo. Guziczek join. Do partnera się dołączamy, widzowie. Do partnera. A co mi tam? Co mi tam? Halo? Zakończ stream. To. Halo? O, nie oglądasz mnie! Co za bałwan? Co za bałwan z niego? Nie ogląda mnie bałwan. Bałwan jeden. Ty napisz coś. Od te. No nie! Na prywatnym serwerze jest Russo. Rusek. No bałwan wyszedł. <laughs> 89 partnerów. To ja będę 90. Na milion procent. O, Nightfox, Nightfox, super Nightfox. Ja jestem fanem Nightfox. Digito. Dobra, dołączę się na przykład do tego. Real YouTuber. YouTube Alpha. Ma. Tylko też nie ma. O nie! 10 wyświetleń, co? Co? Jakim prawem? Przecież miałem 200 ostatnio. Co tak mało? Kidła, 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 kidła. Dobra, to chociaż do tego się da dołączyć może. No nie da się do tej baby dołączyć. Dobra, gramy w Robloxa z widzami, no to nieźle poszło. Bary ten. Sofia, nie chcę do tego dziada. Dobra, chyba nie wyszedł live'ik. Jeden z gorszych live'ów. Do tego. Join i zobaczymy, czy da się do niego dołączyć, do tego dziada partnera walonego. Da się do niego dołączyć?
Co? Wait, what? Wait, co? Wait, what? Wait, what? Wait, what? Wait, what? Wait, what? Co? Co? Jakim cudem? Co się tu stało się? To jest on, to jest on, to jest on, to jest partner. To jest partner, partner, o, proszę bardzo, partner, partner. Gdzie ta rakieta jest? Nie ma Jepworda. Nie ma Jepworda już. O, oh my gosh, Jezus Maria, ale on ma. Hi. I. Fun. <laughs> Typowe. To kiedy się dołączasz do partnera i ci daje huge peta. Can I get huge pet? You are AFK? Chyba jest AFK, dobra. On jest chyba AFK. Jest, on jest, tak, on jest. Ej, ten, wyślij mu przecież inboxa. Berry, bary. Berry. Fun. Channel. Can, czy, can you send me rock? Maksymalnie można mu wysłać 10 ty. Dobra, to masz 11K. O, wysłałem mu, wysłałem mu, wysłałem partnerowi, wysłałem partnerowi. Musi mi dać huge'a, musi mi dać huge'a, musi mi dać huge'a, musisz, musisz. Wow! Udało się. Udało się. Szkoda, że nie da mu się wysłać trade'a. Udało się. Odeślij mi, odeślij mi, o, musisz mi go odesłać. Szybko.
Daj mi, daj. Dobra, chyba koniec live'a mi się wydaje, bo nudny. Nic się w ogóle nie dzieje. Pa.